Oglądacie Rozmowy Strajku. Dzień dobry, Małgorzata Kulbaczewska-Figat. Witam Was serdecznie w odcinku poświęconym pracy platformowej, zjawisku, którym się zetknął każdy z nas, ponieważ każdy chyba jechał Uberem czy zamawiał jedzenie przez jedną z innowacyjnych, nowoczesnych aplikacji. I o nich będziemy dzisiaj rozmawiać z Dominikiem Owczarkiem, analitykiem z Instytutu Spraw Publicznych.
Dzień dobry.
No właśnie, jak to jest, że platformy reklamują się jako te nowoczesne, wykorzystujące najnowsze technologie, a ich pracownicy zgłaszają zastrzeżenia takie najbardziej podstawowe, że są wyzyskiwani, że są pozbawiani podstawowych gwarancji.
No, trzeba sobie oczywiście bardzo wyraźnie powiedzieć, że element budowania swojego pozytywnego wizerunku jest częścią modelu biznesowego po prostu Ubera, czy też każdej innej firmy. Natomiast badacze społeczni, ja jestem badaczem społeczni, działacze związkowi czy, czy inni aktorzy życia publicznego powinni patrzeć na zjawiska takie jak Uber oczywiście z innej perspektywy. Z perspektywy praw pracowniczych, z perspektywy ochrony socjalnej kierowców Ubera i kurierów, więc z tej perspektywy staram się rzeczywiście analizować zjawisko, jakim jest Uber. I tutaj rzeczywiście mamy całą masę problemów. Przede wszystkim Uber nie chce przyjmować roli pracodawcy. Nie chce być pracodawcą, a w związku z tym też nie chce nakładać na siebie różnych obowiązków, które z tego wynikają. Wszystkie ryzyka związane z prowadzeniem działalności gospodarczej, z byciem kierowcą czy, czy kurierem, są skoncentrowane na samych tych pracownikach, prawda? Czyli to ci pracownicy są zobowiązani odprowadzać podatek dochodowy, V A T, jeśli są płatnikami V A T, ubezpieczenia społeczne w przypadku wypadków na drodze, to oni również są podmiotami, które są odpowiedzialne. Więc to są, to jest szczególna sytuacja, do tej pory rzeczywiście nie, nie, nie znana na, na rynku pracy i ona jest wprowadzana globalnie, bo to przecież nie jest tylko fenomen polski, europejski, tylko rzeczywiście zjawisko globalne. Polega na unikaniu przyjmowania na siebie odpowiedzialności charakterystycznych dla, dla pracodawcy.
Jednak niektóre państwa próbują zmusić Uber, żeby jakby przestał udawać, że jest tylko pośrednikiem, żeby przyjął na siebie te obowiązki, o których mówisz. I wydaje mi się, że jeśli nie obalimy kapitalizmu w jakiejś przewidywalnej perspektywie, to będziemy musieli się nauczyć radzić właśnie z platformami i też myśleć nad rozwiązaniami. Więc czy już są jakieś dobre praktyki, które warto wdrażać w Polsce?
No rzeczywiście, jeśli chodzi o, o rozwiązania dotyczące regulowania Ubera czy tego rodzaju pracy, bo to jest takie nowe zjawisko, które rzeczywiście wymaga nowych regulacji, to istnieją takie dobre praktyki w, w Europie. Niemcy na przykład zupełnie zakazali Uberowi wejścia ze swoim charakterystycznym modelem gospodarczym i nakazali Uberowi dostosowanie się do regulacji ogólnych, które, które dotyczą wszystkich taksówkarzy. W Polsce zrobiliśmy coś zupełnie odwrotnego. To cały sektor taksówkarski został dostosowany do, do potrzeb Ubera. Więc to jest przykład tego, jak bardzo różnie w Europie można podchodzić do, do regulowania tego typu zjawiska. We Francji z kolei przyjęto pakiet legislacyjny, który nazwany został pakietem odpowiedzialności społecznej i on gwarantuje pracownikom nie tylko Ubera, ale w ogóle wszystkich platform cyfrowych prawo do zrzeszenia się w związkach zawodowych, prawo do strajku, prawo do szkoleń finansowanych przez platformy cyfrowe i prawo do, do ubezpieczeń w razie różnego rodzaju wypadków. I to prawo jest obecnie wdrażane. Platformy muszą się do tego dostosować. Tych rozwiązań jest jeszcze dużo, dużo więcej w Europie. To, co w polskim kontekście wydaje mi się bardzo ciekawe, to na przykład rozwiązanie włoskie. Mam na myśli kartę bolońską. Jest to rozwiązanie, które jest przyjmowane na poziomie samorządowym, czyli nie jest to regulacja na poziomie powszechnym, ogólnokrajowym czy sektorowym, ale jest to rozwiązanie na poziomie lokalnym, samorządowym. I na czym ono polega? No, ono polega na tym, że samorządy narzucają platformom pewne, pewne wymagania co do tego, jak powinny traktować swoich pracowników. I znajdu- znajdziemy tam oczywiście wszystkie te elementy, o których mówiłem do tej pory, tak? Czyli prawo do minimalnego wynagrodzenia, prawo do przestrzegania przepisów B H P, ubezpieczenie społeczne i tak dalej, i tak dalej. Jest szereg te, takich szczegółowych regulacji, to trzeba by było się rzeczywiście już bardziej skoncentrować na przedstawieniu tego przy-, przypadku. Więc jak widać, tych rozwiązań jest bardzo dużo, od rozwiązań na poziomie centralnym do rozwiązań na, na poziomie bardzo lokalnym, samorządowym. Jest jeszcze poziom sektorowych układów zbiorowych, który na przykład ma duże znaczenie w, w krajach południowych, we Włoszech czy, czy, czy w Hiszpanii, ale również właśnie, tak jak mówiłem wcześniej, w, w, we Francji czy Niemczech.
Ja odnoszę wrażenie, że te wszystkie rozwiązania były możliwe właśnie dzięki temu, o czym wspomniałeś na samym końcu, dzięki układom zbiorowym, dzięki temu, że świat pracy i francuski, i niemiecki, i zapewne włoski jest dużo lepiej zorganizowany niż świat pracy w Polsce. Bo w Polsce, kiedy zaczyna się dyskusja o platformach, zaczyna się dyskusja o Uberze, to my, mam wrażenie, odpływamy w jakąś krainę absurdu.
Tak.
Natychmiast wypływają wszystkie zarzuty, które ktoś, konsumenci mogą mieć pod adresem taksówkarzy. Czy słyszymy, że jeżeli korporacjom takim jak Uber nie zostawi się wolnej ręki, to one się z Polski po prostu wycofają. Czy wycofały się, kiedy Niemcy czy Francja narzuciły im ograniczenia?
Nie, nie, tutaj to jest pełna zgoda. Rzeczywiście to jest element pewnej strategii zdobywania rynku, tak? Pokazywanie, że oto Uber jest czymś zupełnie innym, czymś zupełnie odmiennym, nowym i w związku z tym obecne regulacje czy układy zbiorowe pracy sektorowe czy zakładowe nie, nie znajdują zastosowania do, do tej firmy. I to, to jest celowa strategia. Świat pracy nie powinien się jej poddawać. W moim przekonaniu Uber nie niesie ze sobą niczego innego oprócz tej drobnej innowacji, która jest związana z możliwością zamawiania taksówki przez aplikację, możliwość rozliczania się przez aplikację. Wszystko inne jest takie samo, prawda? Kierowca dowozi pasażera dokładnie tak samo jak, jak w przypadku klasycznej taksówki. Problem polega na tym, tak jak mówiłem wcześniej, że Uber nie, nie, nie chce przyjąć na siebie tych zobowiązań pracodawcy. To, co nas różni w Polsce czy w Europie Środkowo-Wschodniej od krajów zachodnich, tak to już tak jak to zostało wcześniej powiedziane, to to, że w naszej części, części Europy nie mamy rozwiniętych układów zbiorowych pracy. Szczególnie chodzi o sektorowe układy zbiorowe pracy. I tak jak w, w Europie Zachodniej główna oś sporu w, dotycząca Ubera wiąże się z tym, w jaki sposób doprowadzić Ubera do, do tej sytuacji, kiedy on podlega zbiorowym układom pracy, tak w polskim kontekście nie mamy tego narzędzia w ogóle. I jedyne, czym możemy dysponować, to, to są regulacje krajowe, obecnie istniejące lub te, które się być może, liczę na to, pojawią, lub jakaś indywidualna, oddolna działalność tych, tych kierowców czy, czy kurierów. Do tej pory z tym drugim nie, nie było zbyt dobrze. Nie, nie widzieliśmy jakichś wielkich protestów samych kierowców Ubera. Widzieliśmy protesty taksówkarzy przeciwko regulacjom, które, które się pojawiły i od pierwszego stycznia dwa tysiące dwudziestego roku weszły w życie. Natomiast nie widzieliśmy dużych, powszechnych protestów w, w, wśród kierowców Ubera. I jednym z, z, z wyjaśnień tego, tego braku jest to, że spora część kierowców Ubera czy kurierów Ubera to są migranci.
To są Ukraińcy, to są ludzie z Bangladeszu, z Indii, z krajów Azji Środkowej, którzy niektórzy nie znają nawet języka polskiego i w ogóle są bardzo zdeterminowani, żeby tutaj przede wszystkim zarabiać.
Dokładnie. Tak.
Natomiast
Nie znają swoich praw, nie wiedzą, że mogą dochodzić e, e, swoich praw, e, czy to w sądzie, czy szukać jakiejś pomocy w, w, w związkach zawodowych, czy, czy wśród organizacji pozarządowych. I Uber korzysta z tego. Prawda? Korzysta z tego, że, że ma do czynienia z osobami, które potencjalnie są najsłabsze na, na polskim rynku pracy.
Za granicą kierowcy Ubera organizowali protesty, masowe nawet, można powiedzieć. W Wielkiej Brytanii były takie wydarzenia, były w Stanach Zjednoczonych, gdzie tych korporacji, tych aplikacji taksówkowych jest jeszcze więcej. Czego tam się domagali pracownicy?
To prawda. Główna oś sporu dotyczyła, dotyczyła wynagrodzeń, dotyczyła stawek za, za przewóz. Uber narzucił stawki właśnie za przejazd, a bardzo często pracownicy, wyrażając swoją, no, swoje żądania podczas protestów, chcieli zamienić to na stawkę godzinową, która jest bardziej korzystna i bliższa regulacjom związanym z płacą minimalną, prawda? Z wynagrodzeniami, ze stawkami wiążą się jeszcze inne problemy. One są nietransparentne, są wyliczane przez algorytm, nie wiadomo według jakiego wzoru. W, w związku z tym pracownik, pracownicy nie mieli pełnej informacji w oparciu o co te wynagrodzenia są wyliczane i potem wypłacane. Bardzo często zgłaszali problemy z, z nieprawidłowym naliczeniem stawki, nawet kiedy, kiedy pewne stawki zostały z nimi ustalone. Nie zmienia to, to faktu natomiast, że z Uberem jest taki problem, że nie jest to podmiot, z którym te stawki w ogóle można negocjować, prawda? Bo jest tutaj, bo nie jest pracodawcą. Prawda? To tak jak w przypadku tradycyjnych relacji między pracownikami i pracodawcą, po jednej stronie są związki zawodowe lub jakaś zorganizowana grupa reprezentująca pracowników, po drugiej stronie pracodawca i odbywa się przetarg dotyczący wysokości wynagrodzenia, jakiejś indeksacji corocznej, tak i tak dalej. W przypadku Ubera nie mamy tej relacji. Po drugiej stronie jest tylko aplikacja i jakiś tajemniczy algorytm. Tak? To nie jest strona do negocjowania wynagrodzeń. I to, to jest jeden z głównych problemów związanych z Uberem. Jest jeszcze szereg innych, takich jak na przykład kwestia B H P, kto jest odpowiedzialny za dostarczenie odzieży ochronnej dla kurierów głównie, którzy pracują pod, pod gołym niebem w, w, we wszystkich możliwych warunkach pogodowych. Kwestia danych osobowych też ostatnio wypłynęła, dlatego że nie wiemy, jak Uber czy inne platformy przetwarzają te dane osobowe i kierowców, i, i, i pasażerów. Nie wiemy, czy te dane są wystarczająco dobrze chronione, więc to jest też kolejny punkt protestu. Więc jak widać, te różne problemy, które się pojawiają, są po, po prostu konsekwencją tego, że Uber nie chce przyjąć na siebie roli bycia pracodawcą.
A co z płaceniem podatków? Bo o tym było bardzo głośno.
Ach tak, oczywiście zapomniałem o podatkach. To jest kolejna bardzo ważna rzecz. Nie powinniśmy o tym za-, zapominać i ona jest ważna oczywiście z punktu widzenia interesu publicznego. Chodzi nie tylko o podatki, ale o, o ubezpieczenie społeczne, prawda?
Po pierwsze, są praktyki z, z obszaru no, szarej strefy. Tak? Nikt nie chce, żaden podmiot, ani Uber czy inne platformy cyfrowe, ani sami pracownicy platformowi nie za bardzo y, czują się odpowiedzialni za to, żeby, żeby płacić podatki czy, czy odprowadzać składki na ubezpieczenie społeczne. To jest pewien obszar, y, który nie jest widziany przez, przez y, regulacje w niektórych krajach. W Polsce to powoli zaczyna się klarować, ale w dalszym ciągu nie ma, nie ma stuprocentowej pewności, kto za to odpowiada. Więc to jest rzeczywiście bardzo, bardzo duży kłopot, ale patrząc z perspektywy pracowników, dużo ważniejsze są ubezpieczenia społeczne, prawda? Bo nie uzyskują prawa do, do emerytury, do, do renty, są niewidoczni dla systemu, tak.
Oni są niewidoczni dla systemu. Pracują, ale system ich nie widzi.
Jest kwestia ubezpieczenia chorobowego, która, które uprawnia do, do urlopu macierzyńskiego czy do, do urlopu podczas choroby, prawda? Tego wszystkiego zazwyczaj nie ma w przypadku Ubera, no chyba że mamy do czynienia na przykład z samozatrudnieniem. To, to jest nieco inna sytuacja i wtedy to samozatrudniony no jakby za, za to, za to odpowiada, ale to jest nieco, nieco inna sytuacja. Generalnie pracownicy w Europie dążą do tego, żeby, żeby praca platformowa była uznawana za klasyczną pracę, tak? I regulowana dokładnie tak samo, jak regulowana jest praca, czy to kodeksem pracy, czy to zapisami umów sektorowych, układów zbiorowych pracy.
Czy można zaryzykować taką tezę, że jeżeli teraz w Polsce nic z tym nie zrobimy, nie, nie zaczniemy się wzorować na tych dobrych praktykach z zachodu Europy, to za kilkanaście, kilkadziesiąt lat będziemy mieć ogromny problem, bo pojawią się rzesze pracowników bez emerytury. W ogóle cały rynek, teraz mówiliśmy najwięcej o przewozach, ale to przecież aplikacje nie są tylko do przewozów, zostanie zderegulowany i tak pracownicy kolejnych branż będą stopniowo tracić to, co wydawało się już oczywistością, jak prawo do urlopu, jak ośmiogodzinny dzień pracy, jak te uprawnienia macierzyńskie, ojcowskie, tak?
Oczywiście. Tak, rzeczywiście po, po, pojawiła się taka teza w debacie publicznej, że dążymy do uberyzacji gospodarki, prawda? Jest, jest, jest takie pojęcie i ono polega na tym, że już ten stabilny rynek pracy zniknie na rzecz właśnie tego zupełnie niestabilnego, sfragmentaryzowanego, który działa tak jak model biznesowy Ubera. I ja tutaj jestem jednak bardziej wstrzemięźliwy. Wydaje mi się, że nie...
Nie wszystko da się zuberyzować.
Nie, nie wszystko da się zuberyzować. Po pierwsze, po, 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 no, po, po tym pierwszym okresie funkcjonowania platform, nie tylko Ubera, ale też innych platform, wiemy, że one działają raczej w wybranych sektorach czy segmentach rynku, więc ta praca platformowa jest ograniczona do, do, do pewnych, do pewnych części rynku pracy.
Na pewno nie obejmie ca- całego rynku pracy. Po drugie, doświadczenia ze Stanów Zjednoczonych, gdzie praca platformowa jest troszeczkę bardziej rozwinięta, wcześniej się pojawiła po prostu. Badacze zauważyli, że, on, że udział w, w, w całości rynku pracy fluktuuje razem z cyklem koniunkturalnym. To znaczy w okresie spowolnienia rośnie, w, w okresie polepszenia się koniunktury spada. A dlaczego tak się dzieje? Bo kiedy jest spowolnienie gospodarcze czy kryzys gospodarczy, pracodawcy zwalniają pracowników i ci z kolei muszą znaleźć jakiekolwiek zatrudnienie, żeby się utrzymać, pokryć swoje stałe wydatki miesięczne. I chwytają po pracę, która, po pracę, która jest naj, najbardziej dostępna, gdzie jest niski próg wejścia i taki jest Uber na przykład, mm. prawda? W momencie na przykład, natomiast kiedy pojawia się po, polepszenie sytuacji na rynku pracy, ludzie rezygnują z gorszej pracy, takiej jak Uber, na rzecz bardziej stabilnego zatrudnienia. Więc widać, że, że Ubera powoli trzeba zacząć traktować po prostu tak jak inne elastyczne formy zatrudnienia, jak zatrudnienie śmieciowe po prostu. Wiem, że to jest publicystyczne stwierdzenie, może nie do końca poprawne formalnie, ale, ale jest to, jest to część szerszego zjawiska i tak je powinniśmy traktować. Na pewno nie jako zjawisko zupełnie inne co do istoty.
To był nieoczekiwany trochę akcent optymistyczny na koniec rozmowy, że nie wszystko da się zuberyzować, a więc nie wszystko jeszcze stracone, ale dla mnie najważniejsze było właśnie usłyszenie tego, że da się skutecznie walczyć z Uberem, da się organizować, da się również te prace platformowe wciągać w ramki państwa dobrobytu czy jakiejś gospodarki przyjaznej człowiekowi.
Tak.
No to pe- pewnie będziemy jeszcze do tego tematu wracać. Jeszcze wspomnę, że jest on również przedmiotem zainteresowania Zespołu Przyszłości Pracy powołanego przez Lewicę w Polsce, a więc przez Lewicę Parlamentarną, a więc być może tym bardziej ktoś się w końcu tym na serio zajmie. A ja dziękuję za uwagę, zachęcam do subskrybowania naszego kanału, komentowania, zgłaszania propozycji, tematów kolejnych rozmów. Moim i Waszym gościem był Dominik Owczarek. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo.